Dzień dobry, dzień dobry, Zaku BoardGames. Witamy Was niestety już ostatni raz w naszej polecajce świątecznej. To będzie ostatni odcinek, ponieważ...
Jezu, zabrzmiało tak, jakbyś w ogóle się żegnała, jakbyśmy zamykali kanał.
<laughs> Nie, nie żegnam się w ogóle, nie zamykamy kanału, kończymy serię polecajek świątecznych w tym roku, ponieważ już kończy nam się czas na zamawianie prezentów, teraz zaczynamy lepić pierogi, gotować żarełko, także to będzie ostatni film. A dzisiejszy film będzie o grach rodzinnych, także takie, które możemy Wam polecić. I może zacznijmy od razu już od pierwszej gry, to będzie Mlem. Jest to gra o kotach w kosmosie, które lecą rakietą i muszą dolatywać na konkretne planety, zostawać na tych planetach, dolatywać jak najdalej, żeby punktować na sam koniec gry. Ale lecimy rakietą, rzucając kostkami. Także rzucamy kośćmi, no i od tego zależy, jak daleko polecimy i możemy wyskakiwać na planety. Czasami nam się nie uda wyskoczyć na planetę, także to jest taka bardzo ryzykowna gra.
Tak, jak nie uda się rzut i rakieta nie będzie miała, że tak powiem, paliwa, to nie poleci dalej i wybuchnie. Więc pytanie, czy chcemy poczekać i przeciągać swoje szczęście, żeby lecieć jak najdalej na jak najlepiej punktowane planety, czy wyskakiwać wcześniej i po drodze też zdobywając pewne odznaki, zdobywając pewne cele. No, zwariowana gra, bardzo pięknie wykonana, ma w ogóle playmatę ogromną, także naprawdę bardzo, bardzo fajna gra. Mlema już Wam...
No i są koty.
No i są koty, tak?
<laughs>
Mlema Wam polecaliśmy wiele razy. Maria ma listę gier, a ja tutaj będę na Planszeo sprawdzać aktualne ceny, jak to wygląda. No i tak, jeśli chodzi o Mlema, to też jest koło stówki. I mówiliśmy Wam, że jak za tę cenę, to to, co tam jest, naprawdę bardzo, bardzo dużo żetonów. Właśnie jest ta mata, są duże, fajne kości, no to stówka, a aktualnie najtaniej na Empiku. No, także zazwyczaj na Empiku jest ciut drożej, a teraz jest akurat najtaniej 94 zł na Empiku. Także nie musicie nic zamawiać, jak mieszkacie powiedzmy w średnim, większym mieście, dzida do Empiku i kupuj tam Lema i będzie fajnie, nie? No, w ogóle fajnie z tymi grami rodzinnymi jest takie, że nie wiem jak u Was w święta, możecie dać znać w ogóle w komentarzach, to też będzie fajnie. Kiedy otwieracie prezenty? Kiedy Mikołaj przynosi prezenty?
Właśnie.
Czy to jest na zasadzie, no bo w naszych rodzinach było trochę inaczej, ale zboczyłem z tematu. W naszych rodzinach było trochę inaczej.
<laughs>
U nas Mikołaj przynosił prezenty w nocy przed Wigilią, tak? A u was przynosił w trakcie Wigilii.
W trakcie Wigilii, tak? U nas przynosił w trakcie Wigilii i po wigilijnej kolacji mogliśmy otwierać prezenty. A jeszcze u niektórych było tak, że właśnie Mikołaj przynosił dzień wcześniej prezenty i otwierali dopiero w pierwszy dzień świąt. Też miałam takie osoby, które znałam.
I leżały 2 dni pod choinką?
Tak.
Przecież to jest...
Czy to jest tortura dla dzieci?
No.
Bez sensu, nie róbcie tak. Nie, nie, nie.
Teraz mamy zrobione tak, że Mikołaj przychodzi w nocy, dzieci mogą otworzyć sobie po jednym prezencie rano, żeby się nim nacieszyć i potem dopiero po kolacji otwierają kolejne. Dobrze, przejdźmy dalej w naszej polecajce świątecznej.
Druga gra, proszę Państwa, to Toriki, Wyspa Rozbitków i dlaczego to jest idealna gra do tego, żeby rodzice z dziećmi sobie razem usiedli, ponieważ po pierwsze jest to gra kooperacyjna, czyli tutaj się nie pokłócimy, po drugie to jest gra, którą się nie da przegrać, a po trzecie to jest idealne wprowadzenie, jak dzieci powiedzą, o fajne, to my im na stół, bach, Robinson Crusoe. No i wtedy one wtedy płacz, zgrzytanie zębów, nie będą spały po nocy i tak dalej, i tak dalej.
<laughs>
Ale oczywiście tak na poważnie, o co chodzi w Toriki Wyspa Rozbitków? Tutaj wcielamy się w członków wyprawy, która chce właśnie odkryć wyspę Toriki i przeróżne to nowe gatunki flory i fauny, które są niespotykane nigdzie indziej na całym świecie. Maria nie zna, więc trochę będę tu...
Dlatego ja teraz sprawdzę sobie cenę na Planszeo, a Ty będziesz mówić.
Ale ja będę tłumaczyć Tobie właśnie, o co tam chodzi.
Ale też słucham.
No i o co tam dalej chodzi? To jest właśnie kooperacja, czyli gramy razem. No i gramy dzieciakami. Każdy wciela się w jakiegoś dzieciaka i przede wszystkim jesteśmy na tej wyspie, mamy do wykorzystania jakieś narzędzia, mamy do wykorzystania akcje oraz mamy to przeróżne lokacje. No i możemy chodzić do tych lokacji, możemy te przedmioty zdobywać, nowe przedmioty, łączyć ze sobą przedmioty. No wszystko po to, żeby koniec końców taki mamy atlas przyrody, żeby jak najbardziej przewertować ten atlas przyrody, żeby, wiesz, spisać sobie, poznać, narysować wszystkie to nowe te gatunki zwierząt, roślin, no i żeby z tej wyspy uciec. Tylko dwie bardzo fajne rzeczy. Po pierwsza, to jest taka, która może Wam się nie spodobać, jeśli uważacie, że jak dzieci i gry planszowe to absolutnie nie elektronika. No to niestety, ale to będzie gra na aplikacji. Ale właśnie to, że to jest gra na aplikacji, ona daje nam bardzo duży wachlarz możliwości, ponieważ to jest to, co ja znam z moich ulubionych gier, jak byłem mały, to jest tak zwane gry point and click. Czyli wiesz, na zasadzie muszę rozwikłać jakiś problem i dlatego muszę wziąć jeden przedmiot, tak, i połączyć go z drugim i zobaczyć, czy coś z tego wyjdzie. Albo wziąć jakiś przedmiot i na jakiś obiekt terenu, czy w jakimś miejscu go użyć i zobaczyć, co z tego wyjdzie. A że na wszystkich kartach i tak dalej są QR kody, czyli skanujemy rzeczy i patrzymy, czy to się da ze sobą połączyć, no to wtedy to też jakby wzmaga kreatywność, że dzieci muszą kombinować, tak? Skąd wziąć drewno? No to chyba jasne, że widzę jakby naszą planszę mapy, muszę iść tam, gdzie jest las, muszę użyć siekierki, no i będzie drewno. No i właśnie, z tych wszystkich gier point and click. Oczywiście tutaj będzie to trochę bardziej intuicyjne niż w niektórych to grach, że bardzo dziwne, naprawdę bardzo, jak graliście w Książę i Tchórz, to wiecie, jak dziwne rzeczy musieliśmy czasami łączyć ze sobą. To w ogóle nie było intuicyjne.
Nie grałam.
Nie grasz w Książę i Tchórz? No to będziesz miała do nadrobienia w święta, a nie jakieś tam Baldur's Gate 3.
<laughs>
Klasyka, proszę pani, klasyka.
Dobrze, poprawię się.
No i Kajko i Kokosz w krainie borostworów. Kto grał, to od razu daje dwie okejki w górę, jak już dał okejkę. Nowe konto za psa
Kota
i okejkę w górę. No, Książę i Tchórz, Kajko i Kokosz w krainie borostworów. Proszę zapamiętać. Cena Toriki. I tutaj uwaga.
to jest tak pomiędzy 80 a 90 zł.
8 dyszek za coś takiego. Ja wiem, że wiele teraz osób napisze, łe, to jest jednostrzałowiec, bo jak przejdę, to już do tego nie usiądę. Okej, ale to jest gra przewidziana na 9 godzin, dlatego za te 8 dyszek, jak z dzieciakami usiądziemy sobie na 4 takie posiedzenia, to ja uważam, że to będą bardzo dobrze wydane pieniądze, tak?
Elegancko. Tak.
Kolejna gra.
Kolejna gra to będzie Bonsai. I to już o tym też wspominaliśmy w naszych wcześniejszych filmach.
Bonsai.
Jeżeli nie widzieliście, możecie zobaczyć. To jest totalne nasze zen.
Tak to się mówi?
Więc gra, w której układamy płytki, a z tych płytek układamy drzewa bonsai. Musimy je układać w konkretny sposób, ponieważ mamy cele do zrobienia, żeby punktować jeszcze więcej. Dobieramy karty ze wspólnego rynku i możemy zwiększać sobie możliwości rozrostu naszego drzewa. No i oczywiście
Czy jak to jest zen, to to jest włoskie zen?
<laughs> to może być włoskie zen. <laughs> Tak. Na koniec oczywiście ten, kto ma najwięcej punktów, ten wygrywa, ale sama gra jakby nie zmusza nas do tego, żebyśmy zdobywali jak najwięcej punktów, ponieważ możemy tworzyć sobie drzewa takie, jak nam się podobają, ponieważ mamy płytki, które robią nam sam pień drzewa, robimy liście, jakieś owocki, kwiaty, mamy doniczkę właśnie taką, do której musimy dorobić to drzewo, więc naprawdę możemy robić to po to, żeby nam się podobało to drzewo, a niekoniecznie, żeby wygrać. I naprawdę gra jest super.
Bardzo jest piękna przede wszystkim, ładnie jest wykonana, porządnie jest wykonana.
Tak, jest bardzo ładnie.
Nawet te doniczki, które mamy, to te doniczki są zrobione w japońskiej stylistyce naprawiania rzeczy, inkrustowania złotem. Że wiesz, jak ci doniczka pęknie, to no to jest złotem i wtedy wiesz, niby zepsute, ale jednak jest teraz z większą wartością, lepsze, ładniejsze.
Tak, to jest złote pęknięcie. Tak.
Naprawdę bardzo fajna gra. Mieliśmy rozgrywkę, także możecie sobie wejść, zobaczyć, jak tam układaliśmy swoje drzewka i punktowaliśmy. Totalnie na odprężenie się, nie jakieś wielkie, wielkie móżdżenie, więc z dzieciakami akurat. Jeśli chodzi o cenę, to tutaj też będzie spoko.
Od 120 zł można ją już gdzieś dostać. Tak do 150 mniej więcej.
Tak, widzimy, że na ale planszówki jest za 120 zł dla przykładu. Księgarnia 126 zł, Empik no już troszeczkę więcej, prawie 160 zł. Ale no, na ale planszówkach 120 zł za taki bonsai to ja uważam, że jest naprawdę spoko. Kolejna gra, proszę pani, co to będzie?
Kolejna gra o kotach, znaczy z kotami, nie o kotach. Nekojima, czyli wyspa kotów, na której budujemy słupy telegraficzne.
I to już będzie gra zręcznościowa.
I to jest gra zręcznościowa, ponieważ rzucamy kośćmi, mamy planszę z kolorami i stawiamy słupy telegraficzne właśnie na tych kolorach. I słupy możemy stawiać na sobie, One mogą być przemieszane między sobą. Oczywiście sznurki nie mogą się dotykać, bo sznurki mamy pomiędzy każdymi słupami.
Ponieważ to są słupy telegraficzne. Jak się słupy kable dotkną, bo to są kable, tak?
No tak, no więc będzie spięcie. Nie mogą. Tak.
No to będzie bzd. Tak samo czasami będziemy musieli zawiesić kota na tym kablu. No to kot też nie może dwóch kabli, no bo wtedy też jest bzd, tak?
Kot też nie może dotykać innych kabli. <laughs>
I po kocie. No, dlatego...
Tak, musimy stawiać wieżyczki, musimy iść jak najwyżej z tymi słupami telegraficznymi i to już się robi trochę trudniejsze na wyższych poziomach już, na których musimy stawiać, <laughs> ponieważ wszystko się chwieje i bardzo często nam to wszystko się rozpada.
Bo się wszystko chwieje, nie? Tak, no a temu komu się rozpadnie, to przegrywa.
Bardzo fajna, szybka gra. To przegrywa.
Są fajne tryby, że na przykład maksymalnie możemy postawić dwa słupy i tam sobie wtedy ptaszki zakładają gniazdka, więc tych słupów będzie naprawdę gęsto na planszy i będzie plątanina cała kabli. Albo na przykład jest moduł wersja z drapaczami chmur, że będziemy piąć się jak najbardziej w górę i tak będzie bardzo, bardzo, bardzo wysoko, nie? My jesteśmy dobrzy w Nekojimę.
My potrafimy.
Trochę gorzej ze znajomymi, którzy przychodzą do nas i grają w Nekojimę, ale to jest naprawdę fajna gra. Nawet jak widzę, że gdzieś tam Nekojima jest, jak jesteśmy na jakiś before party, after party i same stare konie, tak?
A to bardzo często jest wyciągane.
Ostatnio z Gambitem nawet graliśmy, także ja to po prostu biorę z półki w jakimś pubie planszówkowym, wyciągam na stół i gramy w Nekojimę, układamy i jest śmiesznie. I się śmiejemy z tego, kto rozwalił, że jest fight łapa i super, nie? I teraz tak, cenowo proszę pani.
Tak. I cenowo to jest około 140 zł. Tutaj jak widzę na Canis Lupus to jest 144 z groszami.
<coughs>
To zdrowo.
Kolejna gra?
<laughs> Kolejna gra to będzie Ekosystem 3.
Dziękuję.
To jest najnowszy ekosystem.
Ekosystem 3.
Jeżeli nie graliście w ekosystem, to będzie dla Was po prostu ekosystem. Jeżeli graliście, to to jest kolejna część z ekosystemów. To jest gra karciana, w której układamy ekosystem. Akurat ten ekosystem jest sawanna.
Sawanna. Mhm.
Tak, i układamy sawannę, musimy tam mieć różne zwierzęta, wodopoje. Oczywiście one będą miały jakieś konkretne możliwości punktowania, bo właśnie te punkty są dla nas na koniec najważniejsze za to, że zwierzęta będą przy wodopoju, że drapieżniki będą zjadać inne zwierzęta, że będą zwierzęta, które jedzą z wysokich drzew, więc muszą być akacje, żeby mogły jeść żyrafy i tak dalej, więc sobie robimy nasze poletko z kart, z których będziemy punktować na koniec.
Tak, i bardzo ważne, że tam jest draft, czyli wybieram sobie kartę, którą chcę dołożyć do mojego ekosystemu, czyli na przykład lwa kładę obok trawy, bo lew musi się chować w trawie, żeby móc polować i przekazuję wszystkie moje karty dalej.
<laughs>
I to jest kluczowe, tak?
Tak.
Jakby nie skupialiśmy się za bardzo na tym, żeby podawać komuś takie karty, żeby na pewno nic sobie nie ułożył, ale jeśli bardzo mużdżycie i kombinujecie, to no jest taka możliwość. Tylko raczej każdy się skupia na swoim ekosystemie, żeby Jak najwięcej dał punktów zwycięstwa na koniec gry. Bardzo ładne grafiki, oczywiście to już mówi, teraz to jest taki afrykański, powiedzmy, klimat. Był ekosystem 2, to było pod wodą, to był taki ocean, a ekosystem 1 to po prostu był taki las.
No leśny.
Tak, tak, leśne, naprawdę piękne, piękne ilustracje, ekosystem.
I cena też jest naprawdę bardzo fajna. Po pierwsze, że to ma zasady proste, bardzo fajne do grania z dziećmi i wprowadzania w planszówki. To cena właśnie jest bardzo ciekawa, ponieważ to jest około 50 zł. I tutaj w wielu sklepach jest podobna cena i to różni się o złotówkę, 2 złote.
No 5 dyszek, także 5 dyszek za ekosystem, jeśli jeszcze nie graliście albo chcecie mieć inny, nowy, bo wszystkie karty w tych różnych dają po prostu, to nie jest tylko przerysowane, nie?
Tak. Tak, tam są inne zasady punktowania, więc każda wersja się od siebie różni.
Różne punktacje. No dobrze. I teraz przechodzimy dalej.
Alpaki.
Alpaki.
Tak.
Śmieszna gra. Graliśmy w to już naprawdę dawno, dawno, dawno temu. Teraz została ta gra wydana przez naszą księgarnię. Jeszcze nie pokazywałem, ale omówię szerzej ten tytuł w przeglądzie małych gier. No i co tutaj będziemy robić? Gra od naszej księgarni. Takie bardzo fajne, niewymiarowe pudełeczko. Bardzo fajny, duży pionek drewniany, alpaki, no i karty. I mamy bardzo, bardzo dużo kart. To jest gra deck buildingowa, czyli będziemy tworzyć i kupować nowe karty, tworzyć talię, no właśnie, alpak brązowych oraz białych. Mamy jakieś startowe alpaki oczywiście, no i każda alpaka ma różne to umiejętności, które będą działać albo jak zagrywamy, albo jak jest na naszej łące, ponieważ będziemy mogli budować sobie alpaki przed nas, czyli do naszej łąki.
Będziemy robić im zagrody, bo tam będą płotki.
Tak, będziemy im stawiać płotki.
<laughs>
Odpowiednimi kartami możemy stawiać płotki i tam wrzucać alpaki. I właśnie alpaki za płotkami dadzą nam punkty zwycięstwa. I jest to gra, w której też jest negatywna interakcja i to mi się na przykład bardzo, bardzo podoba. Będziemy na przykład innemu graczowi wciskać jakiś złom, czyli jakieś takie bardzo podstawowe alpaki, albo możemy dokupić sobie jakiegoś krzykacza i wrzucić go do czyjejś zagrody, żeby zablokować punkty za punktowanie z innych alpak. No ale też głównie po to, żeby wzmacniać swoje silniczki, nie? Że na końcu na przykład nie dobierasz 5, tylko 6 kart, już masz tam większą możliwość wtedy. Naprawdę bardzo, bardzo fajna gra na kombinowanie i to uczy dzieciaki, właśnie wprowadza fajnie dzieci do gier deckbuildingowych, czyli do tworzenia swoich talii. Naprawdę super. No i fajne grafiki i też takie easter eggi, nawiązania do jakichś postaci z popkultury w tych alpakach, to jest fajne. A cenowo?
Już zaglądam. Cenowo to jest też około 50-55 zł.
No, także widzę, że na Empiku 6 dyszek, nie?
Tak.
Jak macie Empik pod ręką, a nie ma już czasu, żeby zamawiać. Także co? To były właśnie alpaki i teraz przechodzimy dalej.
Dalej to będzie Dungeon Legends.
Dungeon Legends od Przemka Wojtkowiaka, od wydawnictwa Rebel. I jest to gra przede wszystkim, jeśli już graliście w tamtym roku, sobie kupiliście na przykład z naszej polecajki, chyba była, wydaje mi się, Kroniki Zamku Avel, to teraz to też będzie gra kooperacyjna, czyli gramy razem, ale właśnie
W świecie właśnie Avela.
w tym świecie Kronik Zamku Avel, ale tutaj znowu też będzie właśnie deck building. Ok, ten deck building nie będzie jakoś super rozbudowany, ponieważ raczej rzadziej niż częściej będziemy dobierać sobie jakieś tam nowe, ulepszone karty, no ale o co tutaj chodzi? Przede wszystkim ta gra to jest ciąg różnych scenariuszy. Znaczy nie ciąg, bo możemy sobie wybrać dowolny. No i my kooperacyjnie zarządzamy naszą talią, naszymi akcjami i naszymi pionkami na mapie, ponieważ przemieszczamy się na mapie i na mapie są dwa tory. Jeden tor to są miejsca, które możemy aktywować, jak przy tym stoimy, a drugi tor to są potwory. No i każdy scenariusz ma jakieś inne warunki, zmienne, inne elementy, inne żetony, inne potwory. I to jest naprawdę bardzo, bardzo fajne, że na przykład w pierwszym scenariuszu, tak jak byliśmy na imprezie w Canis Lupus i graliśmy z Przemkiem, graliśmy z autorem, no to było tak, że potwory szły na zamek, musieliśmy odpierać atak potworów, czyli wiesz, taki a la Tower Defense trochę, nie mogliśmy, no jak jakiś potwór wszedł do zamku, no to koniec, więc musieliśmy je klepać na bieżąco, ale też się paliło w kopalni, ponieważ to było w kopalniach i musieliśmy biegać do fontanny z wodą, do jakichś tam sadzawek z wodą, mieliśmy wiadra, te wiadra mogliśmy sobie przekazywać też, tak?
Gasić ogień.
Znaczy nie wiadra, tylko wodę z wiader przelewać sobie, no i gasić ogień.
Czyli fajne, bo to dzieci rzeczywiście uczą się współpracy i nie tylko dzieci, ale też dorośli, bo niektórzy dorośli też nie potrafią współpracować.
Tam jest bardzo, bardzo ważna ta współpraca i też, że możemy sobie nawzajem zapewniać jakieś elementy, tam symbole i tak dalej, nie? Więc współpraca tutaj naprawdę jest kluczowa, bo jak każdy sobie, no to niestety nam się z pewnością nawet taki najłatwiejszy scenariusz nie uda. Piękne wykonanie, naprawdę na bardzo, bardzo wysokim poziomie. Jak już mówiłem, regrywalne po prostu w ciul, ponieważ mamy dużo tych scenariuszy, a każdy jeden możemy przechodzić ileś, ileś, ileś razy. Cenowo?
Około 155 zł. Na Canis Lupus 154,95.
Dokładnie, także jak za taką grę, za taką cenę i tyle, tyle zabawy rodzinnie, przede wszystkim w święta, to ja uważam, że absolutnie warto. I co dalej?
No i kolejna gra to Dorfromantik. I tutaj trochę małe oszustwo będzie, bo mieliśmy mówić o grach z tego roku, więc mamy Dorfromantik Pojedynek. I właśnie Dorfromantik to jest gra, w której tworzymy biomy z kafelków, które układamy na zmianę.
Znaczy wioskę tworzymy, nie?
Tak, wioskę tworzymy i tam mamy i miasta, i lasy, rzeki musimy robić i oczywiście jak największe te biomy, jak najdłuższe tory, jak najdłuższe rzeki, żeby jak najwięcej punktować, ponieważ później właśnie są zliczane punkty za konkretne grupy.
Tory. Zadania też.
Tak, i są zadania, które musimy wykonywać i za to zdobywamy punkty.
Bo zawsze mamy aktywne zadania. I w momencie, jak dokładamy płytkę, że na przykład, nie wiem, mamy pole, które składa się z 5 kafelków, tak? No to punktujemy zadanie i dobieramy kolejne. I o to chodzi, żeby jak najwięcej mielić tych zadań, żeby jak najwięcej ich zdobyć. Ale co jest fajne, z każdą kolejną rozgrywką otwieramy nowe koperty i dobieramy nowe kafle, które nam dają punktowanie za coś innego. Czyli na przykład wchodzą nam takie fajne budynki, że na przykład cyrk, jak będzie otoczony w koło, tak, no to da nam znowu dużo punktów zwycięstwa. I przez to, że mamy coraz więcej kafli, ogólnie w puli, mamy coraz więcej sposobów na punktowanie, no to w takim razie zdobywamy coraz więcej punktów, czyli prędzej się pchamy na takim, powiedzmy to, drzewku rozwinięcia, tak, na drzewku osiągnięć, tak to się nazywa, i otwieramy nowe koperty i nowe oczywiście rzeczy. I jasne, jeśli ktoś stwierdził, że to jest gra tylko dla jednej osoby, bo co, siedzimy w dwójkę i wspólnie wybieramy bez sensu. No to właśnie dla takich osób, które nie widzą takiego stylu gry, no to właśnie jest ten pojedynek. No i właśnie o to chodzi, że każdy sobie, każdy sobie, każdy przed sobą i zliczamy później punkty, kto miał więcej, to wygrywa. Jeśli ktoś lubi taką rywalizację na tym poziomie, no to właśnie duel jest jak najbardziej spoko.
To jak najbardziej.
Chociaż osobiście uważam, że jakby nie zniechęca Was to, że w dwójkę na przykład gramy razem, to ja uważam, że zwykły Dorfromantik jest lepszy, ponieważ tak jak my na przykład, to jest nasze skromne zdanie, jak my się pojedynkujemy i mamy gry z negatywną interakcją, no to już trzeba sobie dowalać, to już...
To już musi być złośliwość totalna, a nie układanie płytek po prostu <laughs> tak sobie.
Tak, znaczy dużo osób może stwierdzić, że jakby na tym poziomie tutaj nie ma za dużo pojedynku w tym pojedynku, ale właśnie wiemy, że dużo osób stwierdzi, że właśnie ten pojedynek będzie lepszy od zwykłego. Dlatego też polecamy i Dorfromantik zwykłe, i Dorfromantik pojedynek.
Tak, i Dorfromantik zwykły około 125 zł, a Dorfromantik pojedynek też około 120 zł.
No i co? Teraz mamy next, proszę Pani.
Już panu mówię. Klonowa Dolina.
Klonowa Dolina. Dawno w to już dosyć graliśmy, ponieważ to chyba wyszło bliżej początku tego roku.
Tak.
Ale no oczywiście jest to gra od wydawnictwa Lucrum Games, oryginalnie od Kids Table Board Gaming i jest to gra z tego świata dobrego roku, tak? Czyli Creature Comforts. No i co tutaj będziemy robić? Tutaj oczywiście każdy wciela się... Ej, znowu będzie deck building, nie?
Tak.
Wcielamy się tutaj w takie stworzonka, tym razem trochę mniejsze, w takie dzieciaki leśne stworzonka, które muszą zbierać przeróżne to atrakcje, ciekawostki, fajne rzeczy, drobiazgi, no wszystko po to, żeby stworzyć jak najlepszy festyn, ponieważ nadchodzi wieczorem festyn i my w przeciągu gry, czyli w przeciągu właśnie tego całego dnia będziemy biegać, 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 biegać po okolicy i zbierać różne to fajne rzeczy, żeby właśnie spełniać cele, zadania z różnych to kart atrakcji, tak? Do tego będziemy No tak jak mówiłem, zbierać różne rzeczy z planszy, ale gdzie ten deck building i jak będziemy się przemieszczać po planszy.
Mamy drogi i właśnie karty, które będziemy dobierać, pokazują nam, którymi drogami możemy się poruszać. Niektóre drogi pozwalają nam się poruszać w jedną stronę, niektóre pozwalają w dwie strony i będziemy kupować karty za różne komponenty, czyli robaczki.
Było tam tak? Było tam tak, że jednostronne były?
Były niektóre jednostronne, bo pamiętam, miałam problem, żeby wrócić w miejsce, w które chciałam, bo musiałam obejść dookoła.
Bo jest tam chyba tak, że jak w swojej turze idziesz jakąś ścieżką, to tą samą się nie możesz wrócić.
Tak.
Jakoś tam tak było. Ale ja pamiętam, że to takie czasami było kombinowanie na zasadzie, której karty najpierw użyję. Dobra, najpierw tutaj pójdę skrótem, dopłacę żetonem mapy, tak, żeby jeszcze gdzieś się dalej, tutaj odpalę coś fajnego, potem dojdę na sam koniec mapy, zbiorę jakieś fajne rzeczy, fajne karty, fajne surowce i to mnie cofnie od razu do wioski i tam spełnię jakieś zadanie. Także naprawdę kombinowania tutaj jest dużo. I warto jest się właśnie wzmacniać w karty, wzmacniać się w ten deck building, ale nie jest też tak akurat w tej grze, dlatego ona jest taka właśnie przyjazna dla dzieci, że nie jest tak, że jak jakiś gracz bardzo się wzmocni w dużą liczbę kart, no to inny będzie z tyłu, ponieważ jak inni robią jeszcze swoje akcje, a ty nie masz kart, no to dostajesz za to, dostajesz jakiś tam żeton fight łapy, chyba tak to się nazywało, ale też dostajesz taką nagrodę pocieszenia i właśnie to jest spoko też, że nie jesteś tak bardzo z tyłu za graczami, którzy troszeczkę lepiej jednak kombinowali. No i przede wszystkim też piękna gra, naprawdę bardzo, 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 bardzo ładnie wygląda.
Surocza.
A ile kosztuje, proszę Pani?
<laughs> Około 130 zł.
No, także Klonowa Dolina za 130 zł, także niedługo z tego będzie trylogia, ponieważ wiemy, że oryginalne wydawnictwo już zapowiedziało trzecią grę akurat z tego świata, z tej serii, tak? Czy mamy tutaj coś jeszcze?
Marvel United.
Marvel United i...
Multiverse.
Tak, ponieważ ogólnie Marvel United to jest cała seria, gdzie wcielamy od wydawnictwa Portal Games, oryginalnie od Simona. Wcielamy się w postaci ogólnie ze świata Marvela i tutaj będziemy znowu grać kooperacyjnie. Będziemy grać z jakimś tam złolem, z jakimś tam villainem, łotrem, którego musimy wspólnie pokonać. Mamy taką okrągłą planszę, wystawiamy przeróżne to miejsca, budynki, w zależności też od tego, w którą wersję gramy. No i naszymi bohaterami, one są w takim chibi stylu, te figurki.
Są takie duże, grubiutkie, okrąglutkie.
Tak, bardzo, bardzo fajnie wyglądają i na ilustracjach to samo. W ogóle są wspaniałe do malowania. Dlatego skaczemy właśnie po tych wszystkich lokacjach, musimy ratować cywili, musimy zbijać jakichś tam pomniejszych zbirów, musimy wykonywać bohaterskie akcje z naszych kart, żeby koniec końców móc zacząć bić Łotra. A Łotr musi uskutecznić jakiś tam swój zły plan, będzie latać po mieście i robić złe rzeczy. Każdy inny Łotr musi zrobić coś innego. Ale też jest fajne to, że my tak jak zagrywamy nasze karty, to je będziemy układać w ciąg.
No i co też jest fajne, że bohater, który jest zagrywany przez nas, to jakąś częścią swoich akcji będzie wspierać kolejnego bohatera. Tutaj też jest ta kooperacja, że musimy się zgadać, że okej, mogę iść Hulkiem na przykład i zadać bardzo potężny cios, ale nie będę mógł pójść, no bo nie mam na przykład butów, tak? Nie mam ruchów, nie mam strzałek. No to ktoś przede mną zagra kartę z ruchem, żebym ja z tego skorzystał. I to jest naprawdę bardzo, bardzo fajna taka właśnie kooperacja. A jeśli chodzi o gry, bo mówimy o grach z tego roku, to jest to wersja Multiverse. Także jeśli kojarzycie taką serię What If, albo właśnie teraz był Doctor Strange w multiversie, że na przykład chcecie zagrać panią Kapitan Marvel, no to oczywiście Carter, tak? No to taka opcja będzie, żeby zagrać sobie w multiversie. Oczywiście, jeśli interesują Was inne światy, czy to będą Spider-Many, czy to będą X-Meny, czy tam zwykłe Avengersy i tak dalej, to generalnie tych pudełek z Marvel United jest milion, milion.
To też są. <laughs> Jest bardzo dużo.
Czy mamy coś jeszcze? Wydaje mi się, że to jest koniec listy, ale tak na szybko tylko chcielibyśmy jeszcze Wam zarzucić po prostu parę tytułów, o których już nie będziemy się rozwodzić.
To jest koniec listy.
Aha, Marvel United cena, powiedzieliśmy?
Między 160 a 170 zł.
To już troszeczkę więcej, ale naprawdę fajne figurki.
I figurki właśnie.
Dlatego warto, warto. I teraz tak, kilka innych jeszcze gier, które możecie sobie gdzieś tam wygooglać, sprawdzić. U nas też powinniśmy mieć różne to filmy opisujące Orzeszki ze ścieżki.
Tak.
Bardzo fajna rodzinna gra, gdzie musimy tworzyć swoje drogi dla poszczególnych zwierząt. Znowu, tak jak w ekosystemie tworzymy swój ekosystem, to tu powiedzmy, że jest coś podobnego, tylko na
Tak. Tworzymy ścieżki dla każdego zwierzaka, żeby mógł zbierać orzeszki.
i punktować za nie.
<laughs> Orzeszki, malinki, robaczki i punktować za nie na koniec gry.
Bardzo dużo kombinowania, bardzo przyjemna gra.
Tak.
Co tam mam jeszcze innego?
Talizman.
Talizman. Ja wiem, że tutaj będzie, o Boże święty, polecają talizmana, ale
Olololo, talizman. Ale do grania z dziećmi według mnie talizman jest naprawdę bardzo fajną grą, ponieważ one bardzo lubią właśnie rzucanie kostkami, poruszanie się, zbieranie kart, zbieranie różnych przedmiotów, bicie się z wrogami. No
tak.
dla dzieci, dla nastolatków to są bardzo fajne gry.
Na przykład, a jaka jest super wspaniała zabawa, jak w pierwszej rundzie tata wejdzie na pole i dobierze smoka, nie? Albo demona jakiegoś.
Tak, no to wtedy jest największa zabawa na świecie.
Tak, jest wtedy super, jak tata dostaje wciry. No, jasne, że wciul losowa, ale naszym dzieciakom sprawia po prostu masę frajdy, a teraz skoro wróciła do sklepu w postaci nowej edycji, którą Wam też pokazywaliśmy na live'ie, no to spoko. Taki talizman, my zaczynaliśmy od talizmana, więc dlaczego nie nasze dzieci miałyby nie zaczynać, tak?
Dokładnie.
Co mamy dalej?
Diamenty.
Diamenty. Jest to bardzo prosta, łatwa gra od wydawnictwa Portal Games. Też nie jest za droga, z tego co pamiętam, to poniżej stówki, którą teraz możecie kupić w Empiku.
Jest to gra taka typowy push your luck, czyli mamy ekspedycję, która wkracza do świątyni i właśnie ten push your luck jest taki, że w każdej turze wybieramy, czy wchodzimy dalej do świątyni, żeby zebrać coraz więcej skarbów, czy uciekamy, ponieważ jak nawarstwią nam się niebezpieczeństwa, pułapki i problemy, no to wtedy koniec, stracimy wszystkie skarby i tak wracamy do bazy, więc wiesz, na zasadzie czy chcę iść dalej, czy chcę iść dalej, czy chcę iść dalej, jeszcze trochę przeciągnę i wychodzi tam, tak, któreś kolce wychodzą, kula i do widzenia, tak?
Nie, push your luck. <laughs>
No, bardzo fajna gra. A czy mamy coś jeszcze z tych takich krótkich? Okej, to by było wszystko. Maria tutaj jeszcze mi powiedziała, że Mycelia, którą pokazywaliśmy, piękna, naprawdę piękna gra o grzybach i de facto omówiliśmy całą tę grę, a później sprawdziłem cenę i się okazało, że jest niedostępna, więc no nie będziemy mówić o niedostępnych grach, nie?
Tak. Jest niedostępna. Tak.
I to co? Wydaje mi się, że jeśli chcielibyście poznać jeszcze jakieś inne polecajki, listy gier, no to oczywiście zawsze zapraszamy, jak zawsze w tej serii, na prezentowy poradnik na Planszeo. Zapraszamy także do filmów naszych z tamtego roku, żeby zobaczyć też nie tylko te gry z tego roku, tylko też inne. No i co? Chyba kończymy na tym ten poradnik prezentowy. Jak już Maria mówiła, teraz jest czas, żeby pierogi lepić, a nie po sklepach latać, nie?
Tak.
No. Dziękujemy Wam bardzo, że...
Dziękujemy Wam bardzo, że byliście tutaj z nami, że oglądaliście tak chętnie <laughs> wszystkie nasze świąteczne polecajki. Jeżeli oczywiście macie jakieś gry rodzinne, które uważacie, że powinny się znaleźć na takiej liście, to oczywiście piszcie w komentarzach. A tymczasem Borem Lasem dziękujemy, że byliście tutaj z nami. No i do następnego.
Do następnego, hej!